Halo, halo, cześć czołem, Kluski z Rosołem, witam się z wami bardzo serdecznie, moi drodzy, w oficjalnym pierwszym odcinku. Z kości zostały rzucone FIFA 20. Jak sami widzicie, tutaj już mam oczywiście przygotowane wszystkie cztery kości. No i teraz nie pozostało nam nic innego, jak w końcu ruszyć do Ultimate Team, zacząć tymi kościami rzucać, kośćmi rzucać i upgrade'ować składy. Zaczynamy. Zanim jednak, moi drodzy, przejdziemy do naszych drużyn, do naszych składów, musimy zająć się tym... To, czego udało się Wam oczywiście dokonać w poprzednim odcinku, tym odcinku inauguracyjnym, odcinku 0. Tak więc, jeżeli chodzi o łapki w górę, no to wbijcie 3000 łapek w górę. W tym momencie oczywiście zachęcam do zostawienia kciuka w górę. Pamiętajcie, że więcej łapek w górę oznacza więcej paczek i więcej możliwości wzmocnienia składu w kolejnych odcinkach. Ale teraz, moi drodzy, idźmy zobaczyć na wyzwania. Tak więc moi drodzy na dobrą sprawę udało się nam wykonać wyzwanie klasyczne, to pierwsze za 2000 łapek w górę mamy odbiór brązowej paczki premium, więc w momencie, w którym ją zgarniamy, no to nie ma co przedłużać, tylko trzeba ją oczywiście odłoży od od tfu, odłożyć, otworzyć. Jeżeli ktokolwiek z was ma jeszcze jakieś pytania dotyczące zasad serii albo to jest pierwszy odcinek, który w ogóle ogląda, no to zapraszam was do odcinka z zasadami. Tam wszystko jest wyjaśnione. W każdym razie my otwieramy moi drodzy pierwszą paczkę, będzie to brązo brązowa paczka premium. I mam nadzieję, że tutaj się tra trafi ktokolwiek z Premier League, ktokolwiek z Bundesligi, La Ligi, Eredivisie albo Bundesligi. No nie, kolega nie wygląda jak na. To logo też nie wygląda jak na żadną z powyższych lig, ale może będzie tutaj ktoś jeszcze. No nie, no nie, moi drodzy, jest Liga Chińska, Czwarta Liga Angielska, Liga Irlandzka, więc na dobrą sprawę ta brązowa paczka to daje nam tyle, co nic. No niestety. Co do progów na kolejny odcinek, one zostają dokładnie takie same, jakie były poprzednio. Wierzę, że jesteście w stanie tutaj wbić chociażby te 4000 łapek w górę, więc zapraszam do roboty, wyślijcie ten film koledze, babci, cioci. Kuzynowi, niech oglądają, niech zostawią łapkę w górę. Tak więc, moi drodzy, 2000 łapek w górę to jest brązowa paczka premium, 4000 to jest srebrna paczka premium, no i 6000 łapek w górę to jest oczywiście złota paczka premium. I jeżeli uda się nam zamknąć te wszystkie wyzwania klasyczne, no to wtedy oczywiście będzie jeszcze nagroda za całą grupę, czyli kolejna złota paczka premium. Tak więc, moi drodzy, liczę na was i że będziecie w stanie tutaj coś zrobić. A teraz na dobrą sprawę zaczyna się cała zabawa, bo będziemy musieli użyć aż trzech kości standardowo, zaczynając od kości LIG, czyli ligi, którą sobie wybierzemy i którą ostatecznie będziemy tutaj w tym odcinku grać potem oczywiście będzie musiała być jeszcze liga trybu gry kto, w jakim trybie sobie dzisiaj rozegramy no a jeszcze do tego dochodzi oczywiście wzmocnienie w sposób w jaki spróbujemy wzmocnić nasz zespół czy to będzie złota czy srebrna czy upgrade czy downgrade i tak dalej i tak dalej tak więc moi drodzy lećmy rzucać kośćmi tak więc pierwsze co, no to musimy wybrać skład i rzucamy kością i moi drodzy wypadła nam Bundesliga. Co za tym idzie to właśnie składem Bundesligi będziemy się zajmować w tym odcinku. Zatem bez zbędnego przedłużania wybieramy oczywiście skład KZR Bundes i wracając do tego pytania, które wam zadałem w odcinku zerowym. Którego zawodnika tutaj kojarzycie ewentualnie, no to oczywiście jest tutaj Mamadu Dukure, czyli legenda można powiedzieć, drogi na szczyt w FIFA 17. Również dokładnie to w tamtej FIFA była ta seria. Tak więc moi drodzy, tak? wygląda nasz skład niemiecki i teraz przydałoby się rzucić paczką wzmocnienia. Musimy znać znaczy kartę. 2. Kością. Oczywiście wzmocnienia musimy zobaczyć w jaki sposób wzmocnimy ten skład. No a potem oczywiście kością trybu gry i zobaczymy w jaki sposób. Zagramy, w jakim trybie? Jeżeli chodzi o wzmocnienie tej drużyny, albo ewentualnie oczywiście każdej innej, której będziemy tutaj używać, no to padło na SBC złotej wymiany. Tak więc moi drodzy, wykonujemy sobie złotą wymianę i już jest szansa już w pierwszym odcinku jest szansa na jakąś złotą kartę w którymś składu. Jak sami słyszeliście, Kość zadecydowała, że wykonujemy sobie SBC. Zatem moi drodzy, przechodzimy oczywiście do wyzwań budowania składu. No i czas znaleźć złotą wymianę. Ja to oczywiście wykonam i widzimy się za momencik. Tak więc SBC zostało wykonane. Złota wymiana wkracza do gry i jestem bardzo, bardzo ciekaw, czy tutaj uda się nam znaleźć kogoś interesującego. Przede wszystkim kogoś, kto będzie pasował do naszych składów. No miejmy nadzieję, że do Bundesligi, bo to właśnie dzisiaj nią się zajmujemy, ale najfajniej by było w ogóle, no żeby ktoś tutaj, kto będzie pasował z tych wszystkich lig. Tak by było naprawdę, naprawdę cacy. Moi drodzy, bez zbędnego przedłużania, czas oczywiście otworzyć tę paczuszkę i moi drodzy, dwóch rzadkich złotych piłkarzy. Jakby się trafił ktoś Właśnie do tych naszych pięciu lig, byłoby idealnie, ale czy tak będzie? No tego pewni być nie możemy. Tak więc, moi drodzy, zaczynamy od tej paczki. Nie wiem, czy to oznacza, że tutaj będą ekrany albo cokolwiek, ale coś się tutaj dzieje, tutaj coś będzie, nie, tutaj nic nie ma. O liga włoska. Intermediolan, moi drodzy, Martinez 81 punktów overola do ligi włoskiej. Od razu mamy no nawet nie wzmocnienie, to już jest karta końcowa. To już jest karta końcowa, ale czy oprócz niego jeszcze ktoś się tutaj znajdzie? Mamy, moi drodzy, jeszcze Ziniaka. No to Ziniak nie, ale na całe szczęście, moi drodzy, trafił się ktoś, kto pasuje i to naprawdę, naprawdę nieźle. 1.74, no może nie za wysoki jak na napastnika, a swoją drogą to jest mój rówieśnik. 呃。Uh życie. Cztery gwiazdki sztuczek, cztery gwiazdki słabszej nogi, naprawdę niezłe statystyki. Bardzo się cieszę, że taka karta będzie mogła trafić do naszego składu z Ligi Włoskiej. No a Żyniak, się przyda na przepalenie. W każdym razie to SBC wyszło naprawdę, naprawdę nieźle. Więc jeżeli chodzi o skład Serie A, no to Wlachowicz nie za wiele się nagrał. Na jego miejsce oczywiście wlatuje Martinez, tylko pragnę też oczywiście wszystkich uspokoić, że no tego Martineza, jeżeli się nam nie powiedzie, w przypadku, gdy będziemy się zajmować właśnie składem Serie A, no to wszystko może się zakończyć dla nas wręcz tragicznie i możemy go oczywiście stracić, ale na razie on tutaj jest, tylko tak się jak nim nie pogramy, bo wracamy oczywiście do składu z Bundesligi. No a przy Bundeslidze oczywiście, moi drodzy, czas wybrać tryb gry, w jakim dzisiaj zagramy. No i jestem ciekaw, co nam tutaj przyniesie i moi drodzy, mamy od razu, od razu na sam początek mamy nowy tryb. Nowy tryb, jakim jest Król wzgórza. No zagranie w króla wzgórza z takim całym brązowym składem nieświecącym może być naprawdę, naprawdę sporym wyzwaniem. Słowo się zatem rzekło, moi drodzy, trzeba przejść do meczów towarzyskich i oczywiście wybrać króla wzgórza, który tak jak mówiłem wcześniej, no. To serio nie będzie łatwe, to naprawdę nie będzie łatwe, ale no zobaczymy, moi drodzy, w króla wzgórza grałem raz, a grając składem całym brązowym, to może nie być takie proste, a właśnie jeszcze muszę uzupełnić ławkę. Ławeczka uzupełniona i możemy jak najbardziej spróbować znaleźć rywala w trybie król wzgórza. Jeżeli ktoś z was nie grał, jeżeli ktoś z was nie wie, o co chodzi właśnie w tym trybie, no to zasady są bardzo proste. Musimy jak najdłużej utrzymywać się przy piłce przy określonym. Obszarze na murawie, a dopiero potem strzelić bramkę. Tak jakby, im dłużej utrzymamy się przy piłce, tym większym mnożnik jesteśmy w stanie sobie nabić. Ale to też oczywiście tyczy się przeciwnika. Więc. No może być ciężko. Tym bardziej, jeżeli wyleci na nas z jakimiś dobrymi składami. No ale moi drodzy, kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana, więc zaczynamy jak najbardziej. I jestem bardzo ciekaw, z czym się tutaj przyjdzie nam zmierzyć, czy przede wszystkim tymi naszymi brązowymi kartami będziemy jakiekolwiek zagrożenie stworzyć. To też jest dla mnie ciekawe No w każdym razie moi drodzy Oficjalnie rozpoczynamy pierwszy mecz W serii kości zostały rzucone w FIFA 20 I jak widzicie tam u góry już się nam pojawił Taki malutki znacznik I tutaj się musimy jak najdłużej utrzymać przy piłce Warto zaznaczyć, że oczywiście nie ma tutaj czegoś takiego jak faul Ale utrzymanie się w momencie gdy cały klub na ciebie napiera właśnie To nie jest takie łatwe Ale przeciwnik chyba kompletnie nie wie o co tutaj chodzi A nie, już, już jednak się wrócił o, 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 jest świetnie, moi drodzy. My cały czas mamy mnożnik razy dwa. Wiecie co? Możemy tak spróbować się sześć z tym mnożnikiem podwójnym. O nie, Jezu. Zapominam, że gram brązowymi kartami. A z karty przeciwnika, ja widzę tutaj nazwiska. Niestety tutaj nie pokazuje składów, ale ja tutaj widzę Zachę. Widzę tutaj Dele Alego. Widzę Wardiego. Naprawdę skład jest niezły, ale teraz się nam udało tę piłkę odebrać. Dobrze, cofnie. O, no nie, no, zniknęło dokładnie w tym momencie. Dobrze, moi drodzy, przejdźmy sobie tam. I straciliśmy piłkę. I niestety to przeciwnik jest przed naszym polem karnym z potrójnym mnożnikiem. Dele Ali pierwszy strzał, ale ta piłka gdzieś się tam podbijała. I ostatecznie do bramki nie trafiła, ale przeciwnik ma rzut rożny. Chociaż rzuty rożne jakie są w tej Fifie wszyscy dobrze wiemy, ale nadal jest potrójny mnożnik. Nadal jest zacha, nadal jest bardzo groźnie dośrodkowanie w pole karne. Wybijamy tę piłkę. Gdzie jest teraz ten kwadracik? Tam u góry. O Jezu, co to było za podanie? O Boże. No cóż, gra brązowymi kartami ma to do siebie, że gra się brązowymi kartami. Jamie Vardy, ale świetna obrona i tu jeszcze jakieś zamieszanie przy dobitce. Co? Menzel sobie wbił piłkę nogą. O co tu chodzi? Ale to się liczy jako samobój, więc to mu się liczy jako jeden. Ale co to za kuriozalna bramka w ogóle? Nie mam pojęcia. Dukuru, ty musisz się teraz utrzymać przy tej piłce, chłopie, długo. Jeszcze z Ufukiem, tak jest, poklepcie sobie razem, jak najbardziej, tylko trzymajcie ją, trzymajcie ją przy nodze, fantastycznie. Dobra, mamy potrójny mnożnik, teraz trzeba jakoś mądrze tą piłką zarządzać, co naprawdę nie jest łatwe przy tych zawodnikach. Buchler, Buchler, odegrajmy sobie do Schwarzholfa, Schwarzhol do Redana, znowu Buchler i Buchler stracił niestety piłkę. I ostatecznie cały nasz zespół też ją stracił, a przeciwnik próbuje zebrać punkty. Chować z atakiem. Tu jest też Zacha. Przeciwnik ma zawodników, którymi normalnie grywałbym sobie teraz Division Rivals czy Foot Champions. Zacha nie ma spalonego i niestety moi drodzy, to jest bramka liczona za dwa. Wilfred Zacha, 30 minuta i przeciwnik tym samym prowadzi już 0 do 3, bo oczywiście jeden gol był liczony podwójnie. Wielka szkoda. Tym bardziej, że naprawdę myślałem, że to był spalony, ale tam ktoś, nasz prawy obrońca musiał wyraźnie zaspać. Niestety, moi drodzy, chyba ostatnia akcja tej pierwszej połowy i to niestety rywal rusza z akcją Jamie Vardy. Dobrze, Menzel złapał piłkę i koniec pierwszej połowy, moi drodzy. Niestety przegrywamy 3 do 0, ale nie jest łatwo. Znaczy, utrzymać się jako tako z tą piłką też nie jest jakoś turbo trudno. No ale niestety, brązowe karty mają to do siebie, że nie są najlepsze w podawaniu piłki. No nie są. Ojo, ojoj oj, troszeczkę niebezpiecznie. Rozpędzony przeciwnik, rozpędzony Dele Alli, Jamie Vardy w naszym polu karnym. To nie wróży niczego dobrego, ale Menzer! Kurczę, ten w jakiej jest formie, chłop, to naprawdę jestem w szoku. Doszrodkowanie przeciwnika, nie ma ramki, bo to rzut rożny <grywia> i bezczelna, tu nie ma fauli, to też trzeba dodać, że tutaj nie ma oczywiście faulów, więc to była bezczelna kosa, ale na całe szczęście oczywiście faulu nie ma. Charlino, teraz się utrzymujemy cały czas przy piłce, spróbujmy dobić do tej trójki, dobra jest ta trójka, może teraz w takim razie, nie no sakreble, no przecież nie tłu. to było oczywiste, że nie tłu. Dele Ali podbija piłkę Dele Ali, i niestety, moi drodzy, przeciwnik zdobywa kolejną bramkę, która tym razem jest mnożona razy 3. Co na tym idzie? W tym meczu przegrywamy aż 6 do 0. oho. No dobra, to było ładne. To było naprawdę, naprawdę ładne. Niestety, ale tak było. Wypuszczamy Charlinowa. Charlinow oczywiście podaje dokładnie tam, gdzie chciałem i jaki miałem zamiar w tym podaniu. Ale czekajcie, mamy przechwyt. Redan, oddaj jeszcze tam. Dobrze, tu jest Charlinow. Charlinow, czy to będzie pierwszy gol w tej serii? Tak! To jest najgorsza na świecie bramka, ale warta aż trzy gole. Darko Czarljinov zdobywa, moi drodzy, pierwszą bramkę inaugurującą tę serię. To był najprawdopodobniej najgorszy gol, jaki kiedykolwiek widzieliście w FIFA 20, ale najważniejsze, że gol, tak? To prawda. Jestem z tego trafienia bardzo dumny, bo strzelanie tymi brązakami naprawdę nie należy do rzeczy najprzyjemniejszych. Zachad, co tu się dzieje? Jest strzał do kury. Dlaczego oni są tacy wolni jemu weszło to na czerwonym? 3 do 12 dla przeciwnika. Wygląda to tragicznie. Ale niestety, taka, taka jest prawda, i ta, takimi zasadami rządzi się ten tryb. Moi drodzy, niestety, przegrywamy i to przegrywamy sromotnie. Ale Gola strzeliliśmy. Pamiętajmy o tym, że strzeliliśmy bramkę. Ją, oczywiście, trzeba sobie zapisać odhaczyć wyzwaniu we króla strzelców. Ale no, naj, najpiękniejsze trafienie to to nie było, no ewidentnie. Czysto teoretycznie ta sromotna porażka więcej niż trzema bramkami oznaczałaby dla nas aż potrójny downgrade w naszym składzie. Z tym, że wiecie co, to śmieszna sprawa. W Bundeslidze nie ma kogo downgradeować, więc moi drodzy, bez zbędnego przedłużania trzeba ponownie rzucić e, kością zmiany, no a potem kością trybu gry i rozegrać drugi i zarazem oczywiście ostatni mecz w tym odcinku. I jeżeli chodzi o zmiany jakie wprowadzimy w naszym składzie to pomoże nam w tym srebrna paczka. Bez zbędnego przedłużania moi drodzy, oczywiście pędzimy do sklepu i otwieramy sobie srebrną paczkę premium, bo dokładnie takie paczki się znajdują na tej kości e, kości zmiany. Tam jest brązowa paczka premium, srebrna paczka premium i złota paczka premium. My trafiliśmy na paczkę srebrną, więc wydajemy sobie oczywiście ciężko zarobione monety 3750 i miejmy nadzieję, że tutaj będzie ktoś z Bundesligi. Proszę, ktokolwiek z Bundesligi, ktokolwiek inter ktokolwiek pasujący do składu. To nie, a koszta nie. Nie, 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 nie. To nie jest to, co, czego tygry, co tygryski robią najbardziej, ale jest jeszcze oprócz tego Gikiewicz i Lopez, czyli nic, co nam by tutaj pasowało. No paczki póki co to nam nie sprzyjają, ewidentnie. Oczywiście, jeżeli chodzi o wyzwanie, jakie udało się nam tutaj wykonać, no to Wezwania wykonanego żadnego nie mamy, ale mamy ten jeden punkt odhaczony co do strzelca wyborowego, bo strzeliliśmy jedną bramkę. Co do trybu gry, moi drodzy, to tutaj o, jak widać, po raz kolejny zmierzymy się w nowym trybie meczów towarzyskich tym razem zamiana. Jestem bardzo ciekaw, jaka będzie mina przeciwnika, gdy jego trzej, zapewne złoci, zapewne jacyś naprawdę dobrzy zawodnicy zostaną zamienieni na naszych. Brązaku. Tak więc czas na zamianę i naprawdę jestem ciekaw, z czym to się będzie wiązać. Jeżeli ktoś z was nie wie, o co chodzi w trybie zamiany, to tutaj rozgrywamy sobie normalny, standardowy mecz z tym, że przed samym spotkaniem trzech losowo wybranych zawodników z mojej drużyny i trzech losowo wybranych zawodników z drużyny przeciwnika, zamienia się miejscami i grają później w koszulkach takich zmienników. To powiem Wam szczerze, jest troszeczkę mylące i trochę dziwnie to wygląda, ale nie ukrywam, nie mogę się doczekać tego, na jaki skład trafimy. I Fajnie by było w końcu zainkasować pierwsze zwycięstwo, no kurczę, bo ostatnio w królu wzgórza porażka była wysoka, była naprawdę naprawdę wysoka, i teraz nie możemy na to pozwolić. Nie może się coś takiego powtórzyć. Po prostu. Tak więc, moi drodzy, zamiana, pokażcie mi skład przeciwnika, nie no, składu mi nie pokażecie, ale pokażcie mi, jacy trzej zawodnicy trafią do mnie, a jacy trzej zawodnicy trafią do niego. I uwaga, moi drodzy, do mnie trafia Muriel Wecino i Zieliński do niego. Redan Finger i uff Fuk. Ależ piękna sprawa, moi drodzy, i gole zamienionymi piłkarzami są warte dwa punkty. Tak więc, jak widzicie, to prezentuje się następująco. Jest to bardzo mylące ze względu na te moje stroje, które mam jako drugie, bo na dobrą sprawę zawodnicy w tych koszulkach wyglądają turbopodobnie do zawodników przeciwnika. Ale mamy ziela. Mamy, moi drodzy, Muriela. To są gracze, którzy potrafią strzelić potrafią coś ciekawego zrobić. I właśnie, może to od razu pokażemy. Charlino w podanie z powrotem do Muriela. Muriel już jest w polu karnym. moi drodzy. Muriel, co teraz mamy sobie zrobić? Podajmy, może na przedpole. Tutaj Schwarzholz. Schwarzholz do Itera. Iter, po co ja nim strzelałem? Chociaż Muriel dobitka głową i jest bramka, ale był spalony. Tak abstrahując, rozumiem ten motyw zamiany, że chcieli to pokazać, że ci zawodnicy są naprawdę zmieniani są inni, ale to jest. Troszeczkę mało czytelne przez te koszulki. No, tak jak sami widzicie, zresztą w przypadku moich strojów. Więc uważam, że powinno to być po prostu bez żadnej zmiany. Powinni mieć normalne koszulki, tak jak wszyscy. Tylko ewentualnie powinni być jakoś oznaczeni jakąś poświatą albo kiwie, Co jeszcze? Redan. Kolego, chyba zapomniałeś, że Redan to jest brązowy napastnik. Więc on sobie ci nie wykończy tak pięknie jak Muriel. Ale vecino. A, vecino też nie poda tak pięknie jak Schwarzholz. Vecino, Vecino na przedpolu. Vecino, ależ Bramka, moi drodzy. Prowadzimy 2 do 0. Bo oczywiście, Bramkę zdobył zawodnik zamieniony. Matias Vecino w 13. Minucie z pierwszym trafieniem w tym spotkaniu. Kapitalne trafienie tegoż defensywnego pomocnika. Jakby nie patrzeć, ale zachował się jak rasowy snajper. Zatrzymał sobie piłkę, przymierzył. No, i z Sirigu nie miał najmniejszych szans. 2 do 0 dla oczywiście Drużyny Nexioma. Powiem wam, że przeciwnik musi być naprawdę wpieniony. My dostaliśmy naprawdę fajnych zawodników, którymi jesteśmy w stanie coś zrobić. Chociażby teraz Muriel! Aaa, już myślałem, że będzie od razu szybkie. 2-4 do 0 w sumie. Jakby Muriel strzelił, to by było 4 do 0. Ale niestety nie, chociaż teraz Buckler! To jeszcze dobitka! Nie, nie udało się. A przeciwnik dostał jakiś jaśku, który mi nawet nie może podać kompletnie. To jest. Piękna sprawa tego trybu. Czuję, że w zamianie się będą dziać naprawdę największe jaja do momentu, aż oczywiście my też sobie nie zrobimy jakiegoś w miarę klarownego składu. Teraz Muriel i to jest 4 do 0, moi drodzy. Muriel z brameczką. 19 minuta, przepraszam, i Muriel fantastycznie się zachował. Piękna, piękna sprawa. Piękny strzał. Piękne prowadzenie. Charlinoff. Charlie o, oh, było zieloniutko, ale niestety, Sarvatore. Salvatore, Salvatore! Salvatore Sirigu niestety wyszedł z bramki, chociaż teraz Muriel, ale Muriel był szybszy. Teraz przeciwnik przed pierwszą na dobrą sprawę konstruktywną szansą na zdobycie bramki Fabian do Korei. I Korea, ale broni Menzel! Ej, Menzel jest przekotem! Co chłop robi, to jest niepojęte. Dośrodkowanie przeciwnika będzie dośrodkowało, nie, oczywiście, podał na pole i liczyć. I liczyć jest już bardzo blisko, ale Menzel po raz kolejny. Chłopiec niesamowity, naprawdę. I Muriel, i ruszamy z kontrą, podajmy sobie do tyłu. Nie udało się. O, ajajajaj, i liczyć, niestety, do tego dopadł moi drodzy. Ale liczyć to jest oczywiście zawodnik przeciwnika, tak jakby normalnie z jego składu, więc ten gol jest liczony za e, jedno trafienie. Więc jest 4 do 1 suma summarum, co naprawdę też nas jako taką daje nam troszeczkę fory, można powiedzieć, w takim względzie, że raczej wątpię, że przeciwnik będzie się starał strzelać Redanem, czy tam kogokolwiek on tam jeszcze dostał. Ufuka, kojarzy tylko Ufuk, bo to nazwisko mi się od razu rzuciło jakoś w uszy, ale myślę, że mamy tutaj troszeczkę, troszeczkę większe szanse. Wecino do Muriela, Muriel do Zielińskiego, a Zieliński znajdzie tutaj Wecino i Wecino, moi drodzy, to jest 1 do 6. Wecino z kolejną brameczką, i tym samym prowadzimy. Prowadzimy w tym meczu jeszcze wyżej. Fantastycznie się zgrywa ten tercet, który otrzymaliśmy. Wecino, Zieliński, Muriel. No, piękna sprawa, naprawdę granie taką trójką z przodu, to jest naprawdę przyjemność, i to mi się bardzo, bardzo podoba. To zresztą chyba słychać po moim głosie, że się cieszę jak. Cieszę się bardzo. Muriel wypuszcza teraz Buchlera i Buchler może lobikiem jeszcze? Buchler lobem! Jeden do siedmiu moi drodzy. No jeżeli mamy już strzelać bramki normalnie, no to niech też będzie, tylko musimy pamiętać, że strzeliśmy tutaj cztery bramki. Ej, bo trzy tymi zawodnikami zmienionymi, a jedną faktycznie naszym, więc cztery gole, jak tak dalej pójdzie, to my w tym jednym meczu... Ej, Jezu, ale to był lob idealny pod poprzeczkę, przy okienku, masakra, wracając, jak tak dalej pójdzie, to my w tym jednym meczu zrobimy cały pierwszy etap strzelca wyborowego. Muriel, Muriel, widzę, że wychodzisz, strzał! <laughs> Vecino! Vecino z hat-trickiem, moi drodzy, 40 minuta, a my prowadzimy już 1 do 9. Przeciwnik chyba jest sfrustrowany odrobinę, tak mi się przynajmniej wydaje, ale nie wydaje mi się, żeby ktoś miał ragepeatować w meczach towarzyskich. Tutaj tak czy siak nie ma czegoś takiego jak, e, jak bilans, ani nic z tych rzeczy, ale Wecino jest niesamowity i kompletnie bym się nie spodziewał, że to właśnie ten grajek z 68 punktami strzelania, co ciekawe, co jest tak czy siak więcej niż nasz napastnik, ale że on zdobędzie tutaj hat -tricka. No ja w szoku. Z tego co widzę, to moi drodzy, przeciwnik po prostu postanowił skapitulować i odłożył pada. No to powiem tak, no spróbujemy sobie wykorzystać zatem tę sytuację, je, tylko odbierzmy piłkę strzał nie ma bramki. Kurczę, szkoda. Spróbuj... Jeżeli on nie gra, to do momentu, aż go nie wyrzuci, to spróbujmy faktycznie nabić jak najwięcej bramek, to może wtedy wykonamy to pierwsze wyzwanie. No po 45 minutach, moi drodzy, prowadzimy 1 do 9 i statystyki wyglądają naprawdę, naprawdę ciekawie. Jestem bardzo zadowolony, bo jak sami widzicie, ostatecznie zdobyliśmy 5 bramek, ale ze względu na mnożniki, no to liczy się to jako 9 trafień. Lećmy drugą połową, chociaż z tego, co widzę, to o nie, jednak jest, moi drodzy, doczekaliśmy się rage Quitu, czyli nie dość, że wygraliśmy trzema bramkami i więcej, bo jest 1 do 9, to jeszcze zgarniamy Rage Quit, to jeszcze zgarniamy kolejne punkty do tego Króla Strzelców, gdzie suma sumarum teraz już mamy 6 na 10 trafień. No to jeszcze będzie nam dane upgradeować zawodnika i oczywiście otworzyć paczkę. Ależ piękny był ten drugi mecz, naprawdę. Panie Vecino, panie Muriel. W ogóle, dlaczego Vecino był ustawiony na SPO, a Zieliński na SPD? Nie wiem, ale wiem, że Vecino się sprawdził na tej pozycji. Absolutnie, absolutnie, idealnie. Dziękuję, dziękuję i jeszcze raz dziękuję. Z Ragequitem w meczach towarzyskich się jeszcze nie spotkałem, ale... Najwidoczniej tak też się zdarza. W każdym razie, moi drodzy, czas na upgrade ze składu z Bundesligi, bo oczywiście wygraliśmy i był tutaj Raychuid, ta wygrana trzema bramkami, więc oprócz upgrade'u będzie jeszcze złota paczka, ale. Yy, kiedyś popełniłem ten błąd w FIFA 17, że najpierw zauważyłem zawodnika, a potem dopiero otworzyłem paczkę. I okazało się, że na pozycję, którą zauważyłem, miałem od razu zmiennika. Więc moi drodzy, teraz tego błędu nie popełnię, tylko teraz otworzymy najpierw paczuszkę. I teraz módlcie się wszyscy o to, żeby tutaj siadł ktoś, kto będzie pasował do naszego składu. Koniec, kropka. Błagam o to bardzo. Do Bundesligi by było idealnie. No dobra, już wiemy, że nie będzie karty błyszczącej, ale ja się będę nawet z niebłyszczącej. Dobra, La Liga San. Santander, Mangala, okej, okay, moi drodzy Jest zawodnik do La Ligi Santander Czy oprócz niego będzie ktoś Jeszcze w tej paczce, Jezu, co, co to Jest w ogóle, Jaka, jaką ja cudowną Serię prowadzę, jest Hunt Moi drodzy, mamy A Nie, Hunt jest z drugiej Ligi, nie... no nie, Hamburger Dlaczego ty spadłeś Jakim prawem? Ja już się cieszyłem. Już witał się z gąską, moi drodzy. No niestety, no Mangala. Mangala to jest tak czyś jak naprawdę fajna opcja. Więc mamy, moi drodzy, złotego, nieświecącego zawodnika do składu z La Ligi Santander. Dobrze, bardzo dobrze. Żeby tylko nie zapomnieć, to oczywiście od razu przechodzimy sobie na skład z La Ligi. I tutaj, moi drodzy, oczywiście wymieniamy sobie środkowego obrońcę. Tylko teraz pytanie, którego? Ten ma 30. Dobra, tego, który ma 37 punktów tempa. Tak, zdecydowanie niego. Eee, przejdźmy sobie tutaj, klub i wyszukajmy sobie La Liga Santander. Gdzie jest ta La Liga Santander? Tu jest La Liga Santander. I teraz, moi drodzy, środkowy obrońca. To nie Dabur, to nie Cabera. Jest Mangala, moi drodzy. Jest Mangala. I teraz, moi drodzy, Mangala trafia do tego składu. No i może zepsuł troszeczkę tych zielonych połączeń, ale ta obrona wygląda tak czy siak tragicznie, ale wygląda mniej tragicznie niż wyglądała wcześniej. A co do składu z Bundesligi, to tutaj moi drodzy, jeżeli chodzi o upgrade, no to Redan, jednak Tobie podziękujemy, ponieważ Twoje miejsce zajmie ktoś naprawdę, naprawdę świetny. No jest to mimo wszystko brązowa karta, ale jak zobaczycie u niego jedną. Jedną bardzo ważną statystykę, to myślę, że zmienicie o nim zdanie. Tak więc, moi drodzy, powitajmy w składzie Breliego. Ma Streliego Mambę. Przepraszam. Cztery gwiazdki słabszej nogi, 60 punktów strzelania. Okej, okay, to jest tragedia, ale umówmy się, takie statystyki mają większość brązowych kart. Ale ma aż 90 punktów tempa. I to czyni z niego naprawdę, naprawdę dobrą kartę. Zresztą dajmy ją na chwilę sobie tutaj i porównamy sobie właśnie z tym Redanem, moi drodzy. No, Redan, jedyne co no to podania. Minimalnie lepsze. Ale to tempo naprawdę deklasuje tutaj wszystkich. Tak więc moi drodzy, Streli Mamba trafia do naszej drużyny i mam nadzieję, że ten atak razem z Mambą będzie się już prezentował zdecydowanie, zdecydowanie lepiej. Jeżeli chodzi o wyzwania, to moi drodzy, jedyne co nam tutaj się udało zrobić, to jakoś delikatnie dalej popchnąć strzelca wyborowego, chociaż no nie delikatnie, tylko bardzo mocno. Mamy 6 na 10 bramek, jeżeli chodzi o pierwsze wyzwanie, a także w czas na zmiany tutaj również wykonaliśmy oczywiście pierwszy upgrade, jakim był Streli Mamba, który trafił do naszej drużyny. I moi drodzy, technicznie rzecz biorąc, to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek z kości zostały rzucone. Mam nadzieję, że podobało się i mi również. Naprawdę, pierwszy mecz, no jaki był, no to po... zapomnijmy to. To już pójśćmy w niepamięć. Pamiętajmy o tym drugim spotkaniu, o tym pięknym meczu. To było naprawdę coś fantastycznego. Mam nadzieję, że Wam również się podobało. Trzymajcie się, wbijajcie kciuki w górę, wbijajcie subskrypcję, bo oczywiście, przypominam, progi subskrypcji 450 tysięcy subskrypcji pęknie i mamy Once to Watch Promise, a za każde łapki, za każdy próg łapek, łapek, oczywiście na początku następnego odcinka otwieramy paczki. Więc moi drodzy, zachęcam was bardzo serdecznie, żebyście zostawiali te kciuki w górę. Trzymajcie się na razie i pa pa. Cześć.